Cześć, witam bardzo serdecznie, Adam Goździewski. Dzisiaj pokażę Wam małą ubikację. Kibelek, prysznic i umywalka, ale bardzo ciekawą. Dlaczego ciekawą? Bo montowaliśmy tam wielki format. Dokładnie trzy wielkie płytki dwa osiemdziesiąt na sto dwadzieścia. I za chwileczkę zobaczycie efekt końcowy i szczegóły w tej małej łazience, o których tak warto wspominać i tak warto je pokazywać. Oglądajcie. A, nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, nie zapomnijcie dać lajka, no i liczę na ciekawe komentarze. Czekamy jeszcze za drzwiami. Tutaj firma zewnętrzna ma montować wszystkie drzwi u klienta w domu. No i co? Zwróćcie uwagę, podłoga. Tutaj są płytki sto dwadzieścia na dwadzieścia, tak zwana deska. One tutaj przechodzą nam z przedpokoju, bo w całym domu na parterze są te płytki położone, przechodzą nam do łazienki. Część kąpielowa jest zaznaczona innym kolorem płytek. Są to płytki tutaj akurat wielkoformatowe. Na podłodze mamy płytkę sto dwadzieścia na sto dwadzieścia i na ścianę mamy położone płytki wielkoformatowe. Ta płytka, którą widzicie tutaj na tej ścianie, to jest jedna sztuka. Ona ma dwa siedemdziesiąt na sto dwadzieścia. No i tutaj jest, jak się przyjrzymy, jest zrobiona doklejka. Na co warto zwrócić uwagę? Warto zwrócić zawsze uwagę na szczegóły. Kolejna płytka, która też jest właśnie sto dwadzieścia na dwa osiemdziesiąt. W tej płytce musieliśmy wyciąć dwa otwory pod baterię. No i ta płytka nam tutaj wchodzi głębiej. Dzięki temu mogliśmy też zrobić fajne wnęki na płyny, na żele pod prysznic. Tu mamy dwie akurat wnęki. Przyjrzyjmy się, jak wygląda deszczownica beztalerzowa z DEANTE. Jeżeli Wam się podoba tutaj akurat ten design, to mamy kilka w tym domu baterii właśnie od DEANTE. To zachęcam, żebyście sobie zerknęli. Ja tutaj w opisie dam link do tej baterii, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. I kolejna trzecia płytka wielkoformatowa tutaj na tej ścianie z lewej strony. W projekcie właśnie wyglądało tak, żeby zaznaczyć prysznic innym kolorem. Bardzo fajnie to moim zdaniem wyszło. Zabudowa stelażu podtynkowego. No i tutaj stolarz już będzie robił resztę. My na tym etapie zostawiamy. Przyjrzyjcie się, jak są zafugowane narożniki.
Przyjrzyjcie się, jak jest położony silikon z narożnika. Szyba stała. Szyba ma pięćdziesiąt centymetrów i ma metr dziewięćdziesiąt wysokości. W zupełności tutaj wystarczy. Mamy tutaj fajne, pokaźne przejście. Tutaj mamy przejście akurat siedemdziesiąt centymetrów. Nie ma żadnej kabiny ze względu na to, że miejsce do kąpieli jest dosyć duże. Nie chcieliśmy tutaj zamykać w całości, żeby nie zrobiła się taka klatka. Dlatego namówiliśmy klientów na kabinę półotwartą. Oprócz tego na ścianach tutaj mamy płytki sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, takie jasno-szaro-betonowe. No i podłoga, tak jak już wcześniej wspomniałem, sto dwadzieścia na dwadzieścia, deseczka. Napiszcie koniecznie, jak Wam się podoba ta łazienka. A na koniec, jak tradycyjnie już, pokaz slajdów, szczegóły, szczegóły i jeszcze raz szczegóły. Oglądajcie do końca. Pozdrawiam serdecznie i czekajcie na kolejne filmiki. Hejo!